Jak każde większe miasto na Śląsku, Świdnica karą grzywny groziła każdemu, kto poważyłby się wyrzucać na ulicę śmieci bądź nieczystości. Nie wyglądało jednak na to, by zakaz ten egzekwowano przesadnie surowo. Wręcz przeciwnie. Widać było, że nikt nic sobie z tego zakazu nie robi. Krótka, acz obfita poranna ulewa podmoczyła uliczki grodu, a kopyta koni i wołów szybko zmiesiły je w gówniano-błotnisto-słomianą topiel. Z topieli niczym zaklęte wyspy z oceanu wyrastały stosy odpadków, bogato udekorowane przeróżnymi, niekiedy bardzo widowiskowymi egzemplarzami padliny. Po co gęstszym gnoju człapały gęsi, po co rzadszym pływały kaczki. Ludzie z trudem poruszali się po trotuarach z desek i dranic, co i rusz z nich spadając. Choć wilkierze magistratu groziły grzywną również za puszczanie samopas inwentarza, ulicami w obu kierunkach biegały kwiczące wieprze. Wieprze sprawiały wrażenie oszalałych. Kłusowały na oślep na wzór swych biblijnych praszczurów z Gadary, potrącając pieszych i płosząc konie. Minęli uliczkę tkaczy, potem huczącą młotkami bednarską, wreszcie wysoką, za którą był już rynek. Rejnewana korciło, by zajrzeć do pobliskiej, a słynnej apteki pod Złotym Lindwurmem. Znał bowiem dobrze aptekarza pana Krzysztofa Eschenlera, u którego studiował kiedyś podstawy alchemii i białej magii. Porzucił jednak zamiar. Ostatnie trzy tygodnie sporo nauczyły go o zasadach konspiracji. Nadto Szarlej ponaglał. Nie zwolnił kroku nawet obok żadnej z piwnic, w których nalewano świdnickie marcowe piwo o światowej renomie. Przeszli szybko, na ile pozwalał ścisk, targ warzywny, w podcieniach na wprost ratusza, powędrowali ciasną od wozów uliczką Kraszewicką. Weszli za Szarlejem pod niskie kamienne sklepienie w ciemny tunel bramy, w której śmierdziało tak, jak gdyby już z dawien dawna szczały tu starożytne plemiona Ślężan i Dziadoszan. Z bramy wyszli na podwórze. Ciasna przestrzeń zagracona była wszelakim śmieciem i złomem, a kotów było tu tyle, że nie powstydziłby się chram bogini Bastet w egipskim Bubastis. Koniec podwórza otoczony był podkową krużganka. Obok wiodących nań stromych schodów stała drewniana podobizna nosząca nikłe i pochodzące sprzed wieków ślady farby i pozłotki.